A więc tak, ostatnio stałem się speedrunnerem. I oto film, jak to się stanęło. Halo. Więc tak, zacząłem od ustawienia timera, oczywiście od poradnika na YouTubie, bo, bo sam to bym nawet gry nie umiał włączyć, gdyż miałem piękny, wspaniały, nowiutki po prostu, mmm, timer. Jezu, nie dobra, tego, tego nie wstawię, tego nie wstawię. Gdyż miałem piękny, wspaniały, nowiutki super timer, spróbowałem mój pierwszy testowy run. Znaczy najpierw musiałem pobrać grę, potem zmienić ustawienia i wtedy spróbowałem mój pierwszy run. Więc tak, najpierw zacząłem od... Mam nadzieję, że wszyscy wiecie, na czym polega Kijek Prawdy, prawda? Ja pierdolę, jak można nie znać tej pięknej gry. Więc tak, South Park Kijek Prawdy to gra z pięknymi żartami, gdzie jest dość dużo obraźliwego humoru
Hey, little young to be having an abortion, aren't we? It's okay, we have a booster seat.
oraz obraźliwego humoru,
What could have come into contact with it in the trash can of an abortion clinic? Oh my God.
obraźliwego humoru, obraźliwego humoru, obraźliwego, obraźliwego humoru i absolutnie go uwielbiam. Ale wracając do gry. Więc tak, pierwszy etap gry to jest pobić złodzieja. Więc tak, pierwszy etap gry to jest pobić złodzieja Craiga na szesnastym levelu, który nie jest czarny, to jest dziwne. Potem pobić niepełnosprawnego, czyli mój ulubiony dzień w roku. Następnie porywają nas kosmici i musimy uwolnić gościa z rurą w dupie. Dzień jak co dzień. Jak wrócimy do domu, to musimy zostać nonkonform-, zostać nonkonformistą. Zostać nonkonformistą. Nonkonform-, nonkonformist-, nonkor-, nonkonformistą. Dziękuję. Jak wrócimy do domu, to musimy zostać nonkonformistą, czyli typową nastolatką z dostępem do Twittera. Po czym musimy wybrać stronę i możemy wybrać, że albo, bije, albo bijemy grubasa, albo Żyda. Czy już mówiłem, że kocham tą grę? Dowiadujemy się, że kijek ukradł gościu, który dostał nas w pi od nas na samym początku gry. Musimy zaprzyjaźnić się z kobietami. Żeby to zrobić, musimy wykonać kilka aborcji, zabić płoda Kim Kardashian? A, w ogóle, a, jeszcze zapomniałem, w ogóle w międzyczasie y, musimy pokonać majtkowe gnomy i musimy patrzeć, jak nasi rodzice uprawiają miłość. No, kocham tę grę. No tak, nie cofam moich słów jak coś. Potem lądujemy w Kanadzie i musimy zabić biskupa oraz nauczyć się nowego rodzaju mocy. I mean, zabić biskupa jeszcze spoko, ale moce. Wracamy do Kupa Kipa. Tak, tak nazywa się nasza grupa. Po czym jest ośmio nieskipi... Nieskibidi... Pies. Nie, dobra, nie, nie, nie stawiaj tego, nie stawiaj tego. Po czym jest ośmio, po czym jest ośmiominutowa nieskipowalna cutscenka z Morganem Freemanem i nie, nie ten gościu, z tym gościem oczywiście, w którym okazuje się, że Kenny to pół krwi ork i, i nas zdradza, kochany trans. I staje się zombiakiem, żeby go pokonać, musimy... Nie chcę tego mówić, bardzo nie chcę tego mówić, ale muszę. To jest fabuła tej gry, dasz radę, prze, prze, przemożesz. Przemożesz? Przemożesz? Mogę się przemóc, ale to prze... Przemożesz się? Nie mam pojęcia. O, i żeby go pokonać, musisz pierdnąć. <laughs> Nie mogę tego powiedzieć bez śmiania się, no nie da się, no. Po czym musisz użyć mocy, po czym... Po czym musimy... <laughs> Nie, no nie mogę tego powiedzieć, nie mogę. Dobrze, ale piwo obok.
Jo, w końcu Piechotula nie jest szczochem. To się rzadko zdarza. Żeby go pokonać, musimy mu pierdnąć na jajka, przez co ratujemy cały świat. Ja pierdolę, co ja robię ze swoim życiem? No dobra, po pójściu do dwóch psychologów i znalezieniu sensu w życiu, wróciłem do speedruny i oto jak poszedł pierwszy run. Jo! Co trochę pogadam i powiem, jak ten run poszedł w międzyczasie w sumie. Żeby potem tego nie dogrywać, więc tak. Jestem wkurzony szczerze, ponieważ nie udało mi się wbić do top dwadzieścia, chyba do top dziesięć, ponieważ tam poszła się chyba poniżej dwóch godzin. Więc jest to trochę madgę, szczególnie przez to, że jeden, jeden problem to jest nie moja wina, ponieważ bug gry. Gdyby nie ten bug gry, to pewnie też bym był o minutę szybciej, chociaż co najmniej, chociaż nie pomogłoby mi to dużo, ale dalej pewnie. I ta walka, dwie walki nie poszły, na pewno mi źle poszły też na pewno. Z ptakiem na pewno mi źle poszła walka i z tymi zombiakami, jak tam się męczyłem z nimi cztery minuty, Jezu, to jest taki syf. Niezłe jajca, mordo. Naprawdę, ta walka jest takim syfem, ta z tymi zombiakami, jak nie zabijesz te koty, nawet jak zabijesz te koty, to... Co do runu, no dwie godziny, no mogło być lepiej, mogło być gorzej, szczerze. No będę około dwunastego, nie trzynastego miejsca chyba z tego, co to pamiętam, więc może będę ostatni, może nie, nie wiem, dużo nie próbowałem szczerze, bo ja robiłem ile runów? Ja zrobiłem chyba runów cztery z pięć, z czego chyba jeden albo dwa to prowadziłem do końca. Więc szczerze, jak na to, że jak wyszło, to może nie najgorzej. O, siema. Jezu Bóg. Yy, ta gra jest dość popugowana, to prawda niestety. To też trochę, trochę czasu mi odjęło, ponieważ często na przykład po wejściu do jakiegoś poziomu mi zabiera dużo czasu to, że na przykład postać mi idzie w złym kierunku. Jakieś bugi na przykład takie, że postaci się bugują, że nie mogę coś zrobić, nawet był ten bug, że żadnych postaci nie widziałem właśnie jak było w tej sypialni i tak dalej. No są takie bugi w tej grze, nic akurat nie zrobimy. To było chyba prawie trzy godziny, bo było dwa czterdzieści. Więc po trzech, czterech rano skoczyłem, skróciłem to do o dwadzieścia minut. Więc szczerze nie jest najgorzej, no. Tak dalej. Czy się udało moje założenie do top dziesiątki? No nie. Yy, w zasadzie mnie jakoś to nie boli. Zabiję cię zaraz. Zaraz wbiję, no. Ty kurwa. No i przez niego jeszcze źle rzuciłem żywiołakiem. No co za pies? No co za pies? No nie wiem, tak go nienawidzę tego, tą kurwę, co do mnie zadzwoniła jeszcze. No pierdzielę. No przecież ja go zaraz zabiję. Czego ty chcesz? Pierdolę go potężnie, no nie wiem, no. Zjeba zjebałem żywiołaka. Dzwoni do mnie podczas speedrunu. Nie da się z nim gadać normalnie, no. Pewien czas, dwa osiemnaście. Ile mam? No nie, jestem dwie sekundy za gościem. Jaki niefart, jaki niefart, nie, no dobra. Pierdolę tego speedruna, nie da się, szczerze. No nie wiem, no dwie sekundy za gościem literalnie jestem. Dobra, szczerze, pierdolę to.